Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Miasto, które reprezentuję w Sejmie, czyli Bydgoszcz, miało ogromny wkład w rozwój narodzin krajowego lotnictwa militarnego, cywilnego i sportowego. W Bydgoszczy w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym powstała pierwsza w Polsce oficerska szkoła lotnicza, która właśnie wykuła talenty Franciszka Żwirki, Stanisława Wigury czy Stanisława Skarżyńskiego. We wczesnych latach przedwojennych istniejące w Bydgoszczy Centrum Wyszkolenia Technicznego Lotnictwa, przekształcone dalej jedyną w Europie i bodaj wyjątkową w skali świata szkołę podoficerską lotnictwa dla małoletnich, wyszkoliło mnóstwo młodych adeptów lotnictwa i działało do trzydziestego ósmego roku. Bydgoskie Centrum Wyszkolenia Technicznego wraz z jedyną w Europie szkołą podoficerską dla małoletnich wyszkoliło wielu młodych lotników i techników, którzy potem sprawdzili się w czasie drugiej wojny światowej. Cześć ich pamięci.
Dziękuję bardzo, panie pośle.